Tun, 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 tun. Oki! Daj jest mocny. Się coś wybuchło, ale się wystraszyłem. Hm, granat. Ja mam jeszcze granat? Kurde, przestałem słyszeć na jedno ucho. Mhm, mhm, jak fajnie. Ach, jak przyjemnie. Powtarzać wciąż to samo. Kurde, było już tak blisko. Chciałbym mieć broń mocną jak Desert Eagle i szybkostrzelną jak Ingram. E, marzenie ściętej głowy. Dobra. Więc akcja granat. Dla wszelkiej maści ludzi. Przeprowadzana w każdej części kraju. A dalej mówię o tej akcji granat. Żeby ktoś się nie zdziwił. Lipa, daj mu. W ekranie nie trząś się. To mi tu koktajlami wali. Daj mu, porąbało cię. Wiesz, czym się dziś rzuca? Dziś się rzuca granatami. Ale widzę, że na ciebie to nie robi zbytnio wrażenia. Hmm, co ja mam jeszcze? Mam jeszcze to. Możesz sobie walić ile zechcesz. Dobra, to jest boss. Więc jeśli to jest boss, to trzeba użyć leków. Nie, ostatni granat. Nie. Nie zrobię tego. Hmm. Taktyka leszcza. Kurde, ale on ma moc. W sensie... Dobra. Nie wolno. Nie, e, e.
Koleś, musisz ty mieć takiego powera. Nie chcę się bawić w kotka i myszkę. Kurna, twardy sukinkot. Kurna, trzy strzały w głowę. On powinien już leżeć, gnić, śmierdzieć. Co tylko dusza pragnie. Dobra, mam tylko dwie szanse. Tak widzę. La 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 la. Wiesz, że już powinieneś być dawno martwy. Sied, sied. Jakim kurna cudem? Dobra, berety, on już sobie idzie. Urr. Może o to chodzi, że ja mam w niego walić tymi granatami. A chyba główka boli i to tak dosyć mocno. A nie będę w bossa z takiej odległości walić granatami. On już chyba cztery razy powiedział oj, a on dalej stoi. To jest po prostu nienormalne. W końcu stało się, co miało się stać. No nie zdążyłem, dobra. Zdradź mi moją, swoją tajemnicę twojej wytrzymałości normalnie. Ja już nie mogę. Celności to ty nie masz za grosz. Ale farta masz więcej niż twoi ludzie. No, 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 no.
Fajnie. Po prostu ekstra. Będę musiał przed nim uciekać. O, już byłem tak blisko, żeby uciec. Hmm, nie no, kurde. Jaki on jest twardy, ja nie mogę. Cały odcinek na walce. Super, ja chyba w ogóle go nie będę wrzucał. To bez sensu. Ale kurna, kiedyś go załatwiłem za... może drugim razem. Po prostu w niego wleciałem. W ogóle nie pamiętam, czy ja go załatwiałem. Czy on mi się po prostu nie pojawił. No ekstra, bez slow motion, na pewno dam radę. Pierdzielę. Nie zdech. A co ty jesteś hardkorowy koksu? Nie mogę, po prostu nie mogę. No nie no.
Chcesz ostro, to będziesz miał ostro. Kurna! Się zdenerwuję i będę walić za chwilę ze karabinu snajperskiego. Jest! Matko Boska jedyna. Jest, tu musi być zapis. Obrzyn. To jednak jest. E,